Praca rad dzielnic polega na stałej współpracy z mieszkańcami dzielnicy, na przykład poprzez dyżury członków rad. Współpracujemy ze wszystkimi podmiotami, które przyczyniają się do rozwiązywania problemów dzielnicy, między innymi z policją, Strażą Miejską, Strażą Pożarną, komisjami Rady Miasta i radnymi.
Od 2 lat władze miasta umożliwiają radom dzielnic wskazywanie najpilniejszych inwestycji, które następnie są realizowane ze środków rezerwy celowej.
W praktyce Rada Dzielnicy organizuje festyny, działa na rzecz ochrony środowiska, ma wpływ na nazewnictwo ulic, budowanie placów zabaw, terenów zielonych, boisk, remonty chodników, schodów i wiele innych spraw dzielnicy.